Jak wykonać ocet z kwiatów czarnego bzu? Bardzo prosto. Zbieramy baldachimy pełne kwiatów czarnego bzu, a obieramy z zielonych części i zapełniamy połowę słoika. Następnie kwiaty zalewamy przygotowaną ostudzoną wodą z cukrem. Proporcje cukru: jedna łyżka stołowa cukru na szklankę wody. Następnie zakrywamy całość gazą bądź ręcznikiem papierowym, obwiązujemy recepturką i przez miesiąc czasu codziennie drewnianą łyżką mieszamy nasz wsad. Gdy już cały wsad opadnie i zakończy się nam fermentacja alkoholowa, przelewamy przez gęste sito nasz ocet i pozostawiamy w tym samym miejscu na dwa trzy tygodnie, czyli ciepłe miejsce, nie na parapecie, tak aby nie było na słońcu. I po tych trzech tygodniach przelewamy już do wyparzonych e, butelek i trzymamy w szafce kuchennej, byle tylko nie w lodówce. Octu nie przygotujemy w lodówce.